Gdy Jezus ukazał się swoim uczniom i spożył z nimi śniadanie, rzekł do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: Czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: Paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga, a wypowiedziawszy to, rzekł do niego: Pójdź za mną. Przez świętych apostołów Piotra i Pawła dałeś swojemu Kościołowi podstawy chrześcijańskiej wiary. Modliliśmy się na początku tej liturgii. Podstawy wiary. Piotr w progach świątyni jerozolimskiej w pierwszym czytaniu mówi do sparaliżowanego, chromego człowieka: Co mam, to ci daję. W imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka chodź. Co mam, to ci daję. Skąd Piotr to ma? Co Piotr ma? To Piotr ma zdolność powiedzenia sparaliżowanemu człowiekowi: chodź w imię Jezusa. Co mam, to ci daję. Piotr może dać temu człowiekowi to, co sam ma, czyli to, co sam dostał. I w Ewangelii jesteśmy świadkami tego momentu, kiedy Piotr to dostaje. Sparaliżowany swoim grzechem, sparaliżowany żalem, wyrzutami sumienia, słyszy od Jezusa jeszcze raz: pójdź za mną, idź, chodź. Słyszy pytanie o miłość. To ono go uzdrawia, to go, ono go uzdalnia do wyruszenia w drogę, do podjęcia misji.
Święty Paweł pisze do Galatów i do nas: spodobało się temu, który wybrał mnie jeszcze w łonie matki mojej, powołał łaską swoją, aby objawić Syna swego we mnie, bym Ewangelię o nim głosił poganom. Bogu się spodobało, żeby Paweł głosił Ewangelię, żeby go posłać, bo chce objawić swojego Syna w Pawle. Paweł nic nie ma sam z siebie, nie, nie idzie na misję sam z siebie. Nie otrzymaliśmy od niego i Piotra podstaw chrześcijańskiej wiary, bo w którymś momencie życia coś mu się zakręciło w głowie, odwidziało, zmienił zdanie, przemyślał swoje poglądy. Nie, Bogu się spodobało objawić Syna swego w nim. Tak Paweł czyta swoje nawrócenie, tak Paweł czyta swoje powołanie, swoją misję. To wszystko się dzieje dlatego, że Bogu się spodobało objawić w Pawle, prześladowcy, mordercy, grzeszniku, swojego Syna. Może się Bogu spodoba objawić swojego Syna we mnie, w tobie? Co masz od Niego? Co możesz dać? Zamiast srebra i złota. Cenniejsze od srebra i złota. Masz jak Piotr doświadczenie miłości, która cię uwalnia z paraliżu twojego grzechu, z paraliżu twojego żalu, twojego poczucia winy. Masz doświadczenie tego, że Jezus cię pyta o twoją miłość i że odpowiedź na to pytanie starcza mu za wszystko. Taka odpowiedź, jakiej dzisiaj jesteś w stanie udzielić. Tak jak mu wystarczyła taka odpowiedź, jakiej był w stanie tamtego dnia nad jeziorem udzielić Piotr. To ginie w polskim tekście, nie ma tego jak oddać. Nie, nie, nie słyszymy tego, chociaż tu tłumacz próbował nam to opowiedzieć, używając dwóch czasowników, miłować i kochać. No, ale one po polsku nie bardzo się różnią. W oryginalnym tekście greckim Ewangelii ta różnica jest dużo bardziej widoczna, że dwa razy pierwsze Jezus pyta Piotra agapas me, pyta go o miłość, którą Grecy nazywali agape. Papież Benedykt o niej tak pięknie pisał, że to jest miłość zstępująca z góry. Taka miłość, jaką Bóg kocha, absolutnie niezawodna. I Piotr, który już ma doświadczenie swojego grzechu, swojej zdrady, swojej słabości, odpowiada Panu: Filose, zależy mi na Tobie, jesteś dla mnie ważny, ale już nie ma odwagi mówić Jezusowi, że Go miłuje na sto procent, niezawodnie.
I za trzecim razem Piotr się smuci nie dlatego, że to trzecie pytanie i że trzema pytaniami Jezus przypomniał mu trzykrotną zdradę, bo bądźmy szczerzy, Piotrowi stojącemu naprzeciwko Jezusa twarzą w twarz, widzącemu rany w rękach, rany w nogach, naprawdę nie trzeba przypominać, że się mistrza wyparł. Całym sobą Piotr to pamięta. Tylko za trzecim razem Jezus pyta Piotra, fileisme. Schodzi jeszcze poziom niżej. Tak jak podczas ostatniej wieczerzy klękał u stóp Piotra, żeby mu umyć nogi, tak samo teraz klęka przed Piotra możliwościami miłowania, kochania. Przed tą świadomością Piotra, że nie stać go na miłość, która jest na sto procent, nie stać go na miłość niezawodną. Ale co ma, to, to chce dać Jezusowi. Kruchą, słabą ludzką miłość. I za trzecim razem Jezus o tę miłość pyta. Tę miłość przyjmuje. Na mocy wyznania tej miłości po raz trzeci mówi Piotrowi, paś owce moje. Byłeś młodszy, chodziłeś gdzie chciałeś, będziesz starszy, inny cię opasze. Poprowadzi gdzie nie chcesz, gdzie sam z siebie byś nie poszedł, gdzie sam z siebie nie miałbyś siły, odwagi pójść. Co mam, to ci daję. Spodobało mu się, Bogu, objawić Syna swego we mnie. Może się Bogu spodobać dzisiaj objawiać swojego Syna w tobie? Masz takie doświadczenie Jezusowej miłości do ciebie, żeby móc o Nim powiedzieć, co mam, to ci daję. Amen.